Witam wszystkich. Wczoraj doszły paczki. Magdalena musi pójść po klucz, bo akumulator w Audi, a mamy plan sprawdzić ciśnienie benzyny w Hondzie. Wczoraj doszły paczki, czyli zestaw do, do sprawdzania ciśnienia paliwa na listwie i o osiemdziesiąt dziewięć złotych. Filterek, a zaraz wam pokażę jaki oryginalny, jakiś taki yy, oryginalny i jeszcze starej daty. Taki z jakichś starych zapasów widać. Dobra, zaraz wam tutaj akumulator wzięliśmy. Zaraz założymy akumulator. Taki mam tutaj zestaw. O. Nie wiem, jak to z tego korzystać, ale coś, coś zaraz wymyślimy. No tu któryś z tych o, malutkich chyba tych będzie pasował. O tu zakręciłem to? Chyba zakręciłem.
To trzeba odkręcić wszystko teraz.
Nie, tylko...
Ale filterek też będziesz chyba wymieniał, nie?
A może zobaczymy najpierw na starym, a później na nowym?
Aha, no dobra.
Czy będzie różnica? Mm, dobra. Założę akumulator. A, zaraz jeszcze teraz muszę ten filterek otworzyć, bo to bardzo mnie ciekawi. To jest jakiś ze starych zapasów. Dobra. Wiesz co, żeby dobrze nagrać, to ja to zdejmę z głowy. I otwieraj to jakoś nożyk. Ale teraz się zobaczymy dookoła. Made in Japan Honda, jakiś oryginalny, ale mówię, on jest chyba wiekowy.
Przynajmniej pudełko tak wygląda, nie?
No.
No. E, patrz, to paragonik.
Paragonik, no.
No, no, ciężko stwierdzić.
No, po tej tym to takie chyba dosyć stare jest. Ale oryginalny, widzisz? Taki sam jest, nie? Jest jakiś rok? Nie, nowiutki.
No malutko.
Malutki, nowiutki. Nie wiem, mi chodzi, że też nie ma, ale mówię, takie jakieś stare zapasy magazynowe.
Aha. Tutaj też jest.
Patrząc po tym, po tym opakowaniu, nie?
No, po pudełku, tak.
To chyba jest to samo. Tak, nawet takie same napisy ma. A, jeszcze tego nie wzięliśmy, nie wzięliśmy tych uszczelek, bo tu nie ma nowych uszczelek, widzę.
No ale na razie sprawdzimy no, tym, na tym starym, tak?
Podkładek, znaczy już te...
Żeby zobaczyć, gdzie, gdzie tam się świeci.
Tak. Yy, tak. Tam jest chyba dwunastka, czy, czy...
Dwunastka. Tak jest. I to gdzieś możliwe, że tu.
To dziesiątka jest.
Ale gdzieś tu w numerze, bo to było, było stare.
Tak, to jest dwunastka. Tu jest dziesiątka. To nie ma tutaj, musisz zapodać.
Tak, dobra.
Musisz zapodać mi.
Masz.
Też jest podkładka jakaś malutka. Ale tu są yy, uszczelki gumowe. O kurczę, patrz, to jest jeszcze mniejsze. Ty, nie...
Nie ma takiego. Aha.
Nie ma.
Nie ma, to trzeba jakieś jeszcze przejściówki szukać.
O, tu jest chyba. Patrz.
A, a, przy wężyku.
Wow. Wow.
A, bo to są może przejściówki.
Jeszcze jakieś, no.
No.
Jest. I to jest taki nawet chyba, powiem ci. Tak. Nie wiem, jak to mocno skręcać, bo tą gumę, widzisz, mocno rozplaszcza. I jak ona wyjdzie bokiem, już tutaj wyszła chyba bokiem, to ona zaraz nie będzie trzymała. Dobra. Zobaczymy tak, tu jak ma być, ile tam, trzy, trzy bary. A to co to jest? Zawór bezpieczeństwa?
No to najpierw trzeba było jakąś instrukcję do obsługi.
Nie ma.
No nie ma, ale na internecie nic nie znajdziesz?
Nie ma. Nie. Oj tam.
O, aha.
Potrzebny to.
<laughs>
Instrukcja. A, to jest do tego.
Do czego?
Do spuszczania ciśnienia. Wiesz? I do... Z, naciskasz, spuszczasz ciśnienie do buteleczki jakiejś chyba. Dobra, więc tak, to wkręcamy to tu. Prawdopodobnie. Patrz, to są złącze jak w tym. Jak do klimatyzacji. Widzisz? Jak ty, jak będę, będzie mi coś brakowało, to, to już wiem, gdzie do klimatyzacji części będę brał z tej walizeczki.
No.
Dobra, to tak. Yy, ty będziesz chyba tu trzymała. A,
Ktoś musi kręcić.
ale to może nie trzeba kręcić będzie, wiesz?
A czy co?
Tylko stacyjkę przy...
Aha, pompę tylko.
Zobaczymy zaraz. Dobra, masz tutaj kamerkę.
No.
Masz tutaj kamerkę. A ja podłączę jeszcze tu masę.
Podłączę tu masę jeszcze i plusik. Tylko ciekawe czy...
No.
O, dobra. Nie będę z tego ściskał. Może nie będziemy aż tak... Oj, on coś tam trochę pokręci. Tutaj weź na, na manometr i zaraz zobaczymy, co się będzie działo.
No dobra, no to po...
Przekręcę kluczyka.
No jest.
Ile?
Ponad trzy dwieście, a to nie wiem co to jest.
Eee, zobacz. Dwa bary.
Ale a trzy powinno być, tak?
Nie, tu jest y, jeden, dwa, trzy. Patrz, dwa bary jest.
No to czyli za mało.
Nie, no tak powinno być. Między chyba dwa i pół a trzy. Yy...
Nie wiem, ja nie pamiętam jak się tam...
A spróbuję pokręcić. Zobaczymy, co się będzie działo podczas kręcenia.
Coś się zmieni. Dosłownie o jedną kreseczkę tylko tam strzałka skoczyła. Widzisz to?
No ale jest dwa i pół bara, to tak ma być chyba.
No to tak, no to widzisz.
Tylko, znaczy, no spada troszkę później.
Tylko kwestia, czy my to robimy zgodnie ze sztuką.
Nie wiem, zaraz nam widzowie wszystko powiedzą.
<laughs> No tak, tak.
Yy, czyli jednak będziemy szukać chyba w tym czujnik yy, koła albo yy, czujnik koła, albo czujnik rozrządu, wałka, to tutaj chyba w ten sposób będziemy musieli czuwa, yy, no, iść.
Czujnika. Mhm.
Aczkolwiek zaraz wyłączymy. O, i widzisz, i teraz, żeby nie psiknęło, to tym spuszczamy ciśnienie, bo tu jest dwa bary.
Aha.
I, i ten. Yy, dobra, zaraz wymienimy jeszcze filterek i zobaczymy, czy coś się zmieni. Założymy to. Filterek już jest nowy. I tym się może odpowietrzy, nie? Yy, no, tym, tym. Wężykiem. Zobaczymy, co się tu będzie działo teraz. Na nowym filterku.
Uuu, bida nędzu.
Słabo, bo jest... Yy, czekaj, trzeba kilka razy.
<laughs> O! Podchodzi, podchodzi. O, patrz tu, te... Oj, bo już zaczyna tam syczeć.
Ty!
A widzisz, to filterek!
Filterek!
No bo syczy.
Przy, a, to...
Paliwo wchodzi do filterka teraz.
Yy, psy, czy, czyli yy, przez, yy, no, zawór bezpieczeństwa ten wraca na powrót.
To może to, to <laughs> będzie to?
Nie wiem. Ale jak poszło ten, ciśnienie najpierw widziałaś?
<laughs> No.
Czekaj, gdzie jest ten? Tu jest stary filterek. I spróbujemy tu jeszcze, wiesz?
U.
Widzisz?
Powietrzymy tym go. To co się teraz powietrze, żeby złapało. Ty, ale to może będzie to. Patrz, nie chcę zlecieć z tego.
Mhm. Musiałbyś odkręcić.
Za mała, za mała jest ten, wiesz? O. Dobra. Kurczę, tu do benzyny ma być, a ten wężyk chwilę miał tylko kontakt z benzyną, a już się taki twardy robi. To zaraz on będzie się łamał. Podejrzewam. Dobra, jeszcze raz.
No. O, ładnie, teraz tak szy- szybciej.
To trzech prawie, nie?
No, prawie. Mhm.
Ale o, słychać jak przy, przy...
Tak, teraz słychać, że tam...
No ale co, możemy pokręcić, żeby go spróbować? Nic tutaj ten... No tej benzyny naleliśmy, tego się obawiam. Żeby tutaj gdzieś zwarcia jakiegoś nie zrobiło. I nam się tu coś nie zapaliło. I ten akumulator nie bardzo będzie chciał chyba kręcić. A nigdzie tu nie cieknie? Czekaj.
Wiesz co, że chyba nie.
Lampka. Lampka, lampka, lampka.
Na wiertarce.
Okej. No nie cieknie.
No widzisz?
Ani na dole, ani na, na górze.
Widzisz? Może ciśnienie uciekało bokami.
Nowe podkładeczki.
No.
No nic, no spróbuję, ale to...
Akumulator nie, też nie daje rady.
No bo to jest śmietnik, ale i tak go w Audi podładowałem. A tutaj jakie ciśnienie było, jak kręciłem?
Cały czas tak samo.
Aha, czyli tutaj już się nic nie zmieniło. No nie wiem, podejrzewam, że tu raczej już to nie jest ten problem, tylko pewnie yy, nie daje sygnał na wtryskiwacze, żeby otwierał się. Dobra, więc kolejnym etapem trzeba będzie tutaj chyba jakieś czujniki. Jakieś czujniki ogarniać. Dobra, to mamy zrobione, przynajmniej wiemy, że już po tej stronie nie ma problemu, nie? Znaczy ogólnie zaraz się dowiemy, czy te dwa i pół bara, bo jak przyłączam, to dochodzi do trzech, ale później zawór puszcza i ewidentnie dwa i pół bara, więc do dwa i pół bara powinno mu wystarczyć chyba.
Tak, ciśnienie super.
Dowiemy się w sumie. No i co? Możemy, możemy to... Odpuszczę jeszcze ten, to ciśnienie, odkręcimy ten manometr.
Mhm.
Więc po tej stronie już nie powinno być problemu. Aczkolwiek tam zaglądałem do środka starego filterka, no to jakoś tam rdzę widać, nie? Jakoś tam rdzę widać. Dobra, on sobie później ścieknie. Ale mówię, ten wężyk to on będzie zaraz taki twardy po kontakcie z tą benzyną. Mnie stuka jak, jakby był szklany. Dobra, słuchajcie, możecie podpowiedzieć, co szukamy dalej. I zresztą jeszcze popatrzę do, do internetu, gdzie on ma jakiś czujnik położenia wału, czujnik położenia wałka rozrządu i będziemy pewnie tam szukać, bo komputer prawdopodobnie tutaj działa, bo światełko się zapala. Także ten sterownik tak jakby żyje, nie? Tego. A, nie przekręcę już. Yy, tu jest czerwony takie, on się nazywa... Jak on się nazywa? Jakoś się tam nazywa, czekajcie. P G, P G M F jeden. I on się zapala i gaśnie. Zapala się, jak przekręcam kluczyk i gaśnie, jak nabije ciśnienie. Także pod tym względem tu chyba paliwowym jest ok. A jeszcze jedna rzecz. Pytanie, czy alternator jest potrzebny do tego wszystkiego. Teraz sobie tak pomyślałem. Bo ja go odłączyłem ogólnie.
Hmm.
Ogólnie to ja go odłączyłem.
No właśnie.
Bo on się nie kręci.
A może?
A on może ma jakiś yy, czujnik obrotów. Obroto, no bo tam obrotomierz yy, chyba ciągnie yy, sygnał z tego, z alternatora. Aczkolwiek nie pamiętam, czy jak kręciliśmy, czy pokazują się obroty na obrotomierzu jakieś. Coś tam się wskazówka rusza. No właśnie, może to naprawdę zacząć od tego, żeby... Ale że ten alternator zwarcia nam nie zrobił? Tam ten przewód tak na nim leży. To jest też <laughs> zadziwiające.
Dobra, taki krótki odcinek, yy, bo nie mogłem tutaj, no nie mogłem przeżyć, żeby tego nie sprawdzić, bo to bardzo szybko i bardzo prosto sprawdzić to, yy, to ciśnienie paliwa, ale to jednak chyba nie jest to. Także czekam na komentarze. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.